Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś jesteśmy w bardzo ciekawym i wyjątkowym miejscu. Jesteśmy w Manufakturze Zdrowia z fizjoterapeutą Dawidem Kocem. Dzień dobry, Dawid.
Dzień dobry, dzień dobry, miło mi.
Dawid, jesteśmy w nowo otwartym gabinecie u Was na Kościuszki 27 w Dąbrowie Górniczej. Proszę, powiedz mi, dlaczego zostałeś fizjoterapeutą?
Dlaczego zostałem fizjoterapeutą? No, było to bardzo dawno temu. Na początku swojej kariery nie do końca wiedziałem, czy chcę być tym fizjoterapeutą, czy nie chciałem, czy nie chcę być. Wszystko tak naprawdę rozwinęło się na trzecim roku studiów, kiedy zacząłem współpracować z różnymi pojedynczymi osobami i wtedy jakby zadecydowałem, że to jest to, co chcę robić. Jakby czerpałem z tego wielką radość, że mogę komuś pomóc. U niego widziałem progres, jeśli chodzi o jego umiejętności ruchowe, a ja miałem z tego nie dość, że zarobek, to jeszcze, że tak powiem, dużo radości z tego.
Powiedz mi tak, dlaczego ludzie chodzą do fizjoterapeuty i czym zajmuje się fizjoterapeuta? Bo jak wiemy, a może i nie wiemy, mylimy fizjoterapeutów z masażystami, z innymi dziedzinami medycyny. Czym konkretnie zajmuje się fizjo, żebyśmy mogli powiedzieć i mieszkańców Dąbrowy zaprosić na przykład do Was do gabinetu?
Fizjoterapeuta jest specjalistą medycyny, który zajmuje się narządem ruchu, żeby tutaj pomóc, wspomóc, poprawić funkcję narządu ruchu po różnych urazach, jednostkach chorobowych. Więc tutaj się głównie w tym zajmujemy. Wykorzystujemy mało inwazyjne metody, możemy to podzielić na kinezyterapię, gdzie tutaj leczymy ruchem, masażem, terapią manualną, fizykoterapia, gdzie wykorzystujemy też dodatkowe sprzęty, które przyspieszają gojenie się tkanek miękkich. Ostatnio też coraz bardziej jest popularna trochę takie metody bardziej inwazyjne, jak igłowanie suche, gdzie wykorzystujemy igły do akupunktury w celu oddziaływania na tkanki miękkie i dzięki czemu uzyskujemy staramy się uzyskać pełną sprawność ruchową u osób.
Mhm. Czyli tak, czy żeby do Was przyjść, to trzeba być po jakiejś kontuzji, to musi być jakieś, powiedzmy, uszkodzenie, czy zaraz o to zapytam też, o nasze życie bieżące, jeżeli chodzi o pracę przy komputerze, czy jeżeli ktoś nie jest po, powiedzmy, jakimś wypadku, urazie, a boli go kręgosłup, ma siedzący tryb pracy, to już jest ten moment, kiedy pomyśleć o wizycie u fizjoterapeuty, czy raczej tym się nie zajmujecie?
Wydaje mi się, że tak, że wszystkie takie oznaki, jakieś pierwsze problemy bólowe kręgosłupa i nie tylko stawów kolanowych, są wskazaniem do tego, żeby odwiedzić jakiegoś dobrego fizjo w swoim mieście. Z tego względu, że tak naprawdę coraz młodsze osoby mnie odwiedzają już w gabinetach, czyli mamy osoby, które trochę tutaj już pewnie wejdę w następny temat. Od najmłodszych lat już gdzieś ta komórka jest ten komputer, później studia, dużo nauki, więc troszeczkę mniej zajmujemy się sobą. Później mamy studia, praca, gdzie ta cały czas jest pozycja siedząca. I tak naprawdę jak kiedyś zaczynałem swoją karierę z 15 lat temu, tak dolegliwości bólowe, tak nawet książkowo to było, że są to schorzenie, które dolega w grupie między 50 a 60 rokiem życia, później to było już po 40 rokiem życia, później po 30, a teraz mam coraz więcej pacjentów, którzy mają po 26-7 lat, oni już do mnie przychodzą z takimi właśnie problemami, więc jeśli tylko ktoś ma, u kogoś występuje, czuje, że coś jest nie tak, powinien odwiedzić takiego fizjo, fizjo przebada, może rozpisze ćwiczenia, podejmą jakąś współpracę i na pewno wszystko pójdzie w odpowiednim kierunku.
Przed naszym włączeniem kamery ja sobie wasz nowo otwarty gabinet obejrzałem i moją uwagę zwrócił aparat i aparatura do zrobienia USG. Nie jest to często spotykane, szanowni państwo, w gabinetach USG, tego typu sprzęt. Dlaczego on jest u was?
Ponieważ w pewnym momencie mojej pracy potrzebowałem szybkiego badania, dzięki któremu mógłbym zdiagnozować, co się dzieje jakby w środku. Bardzo długo pracowałem ze sportowcami, więc takie problemy jak naciągnięcia, naderwania, jakieś problemy związane z chorobami przeciążeniowymi ścięgien w momencie przyczepu ścięgna do kości. Dzięki temu urządzeniu mogę jakby to szybko sobie zbadać na miejscu. Jest to informacja dodatkowa dla mnie. Mogę wysunąć dokładniejsze rokowania, jak długo ten sportowiec będzie dochodził do siebie, ile potrzebujemy czasu. No więc postanowiłem gdzieś tutaj iść na szkolenie w tym kierunku, zakupić aparat i dzięki czemu mogę jakby szybciej, łatwiej diagnozować takiego pacjenta.
To jest szybsza diagnostyka i jakby tutaj nie działacie po omacku, tak? Czyli po prostu jesteś w stanie od razu powiedzieć, że jest jakaś tam kontuzja albo jakieś naciągnięcie i dzięki temu szybciej możecie działać.
Jest jakaś dokładnie.
Wspomniałeś o sportowcach. Ja na waszych mediach społecznościowych zauważyłem, że często odwiedzają was koszykarze naszej dąbrowskiej drużyny MKS.
Zgadza się.
Czy to są twoi stali pacjenci?
Mamy taką troszkę niespisaną umowę z MKS-em, z tego względu, że długo pracowałem w sporcie, długo pracowałem w MKS-ie, więc do tej pory, jeśli się coś dzieje, można powiedzieć, jestem taką osobą troszeczkę z drugiej linii, gdzie wspomagam główny staff w klubie, więc właśnie jeśli trzeba, ktoś sobie coś naciągnął, naderwał podczas treningu, tak? Potrzebujemy szybko sprawdzić, co się dzieje, no to wtedy tak naprawdę z hali już tutaj daleko do mnie nie mają. Odpalam sprzęt i tak naprawdę od razu już mogę nad nim wymierzyć co do milimetra, jak jak duże jest te naderwanie, naciągnięcie i wtedy rozmawiamy, współpracujemy sobie ze staffem i dogadujemy się, co robimy z tym dalej.
Mhm. Czyli jakby masz pełnić taką funkcję konsultanta, można by powiedzieć, prawda?
Troszkę tak, trochę konsultanta, dokładnie tak.
Czyli konsultanta medycznego naszej drużyny MKS-u. Dawidzie, powiedz mi, jak my możemy sobie na co dzień sami pomóc, żeby za szybko do ciebie nie trafić?
No bardzo fajne pytanie. <laughs> Ja bym nawet chciał, żeby tak było. W większości 50% moich pacjentów, wszystkim im mówię, gdybyś ty regularnie coś ze sobą robił, regularnie, ja nie mówię, że masz codziennie trenować po 2 godziny, wystarczy regularnie, czyli codziennie, co drugi dzień 20 minut, pół godziny dziennie, czyli jakieś ćwiczenia, to ty byś do mnie nie musiał przychodzić tak naprawdę. Więc jeśli chodzi o co zrobić, żeby do mnie rzadziej przychodzić, na pewno zacząć angażować się w swoje ciało poprzez ruch. Ale też troszeczkę z głową, ponieważ mam dużo też pacjentów w drugą stronę, czyli nic nie robię do 30 roku życia,
A później siłownia jakaś, czy...
siłownia, biegania, ultramaratony, tak? I później tu się sypią plecy, ale przede wszystkim stawy obwodowe, tutaj biodra, kolana, zaczynają odczuwać pewne bóle i dyskomforty. To też wiąże się z tym, że jeśli ktoś nie robił przez 30 lat swojego życia nic, albo mało, albo miał przerwę na przykład 10 lat, wiadomo, kariera, dzieci, tak, małe, jest mniej czasu na to, a później wracam do wszystkiego, no to się okazuje, że te ciało troszkę osłabło, czyli mięśnie, które powinny stabilizować kręgosłup, mięśnie, które powinny stabilizować stawy, są słabsze, przez co nie wydalają z natężeniem obowiązków, jakie muszą spełnić, tak? Czyli zaczynam biegać i zaczyna mnie boleć gdzieś z boku kolana. I to są właśnie takie problemy, gdzie wystarczy wiedzieć, co wzmocnić na początku siłowo i później proszę bardzo, biegaj ile wejdzie.
Ale mówiąc, że każdy powinien robić coś ze sobą przez pół godziny albo 45 minut, no to 15 minut.
To nawet mówię 15 minut wystarczy, ale regularnie, codziennie.
Ale to co robić? Spacerować? Nie, jakieś drobne takie ćwiczenia na kręgosłup.
Drobne ćwiczenie na początek, drobne ćwiczenia wzmacniające ogólną kondycję ciała, czyli dokładnie jakieś ćwiczenia wzmacniające brzuch, plecy, pośladki. Jakbym od tego uderzył na początku. Jeśli mamy słaby core, jakby ktoś nie wiedział, core, czyli tutaj tułów, pośladki, to prędzej czy później zacznie siadać całe ciało, czyli plecy, stawy obwodowe. Jakby ten core tutaj bardzo dużą rolę odgrywa w utrzymaniu naszej pionowej postawy ciała, więc jeśli on jest słaby, ciało sobie zawsze jakoś poradzi, ale to jest fajne określenie jakoś, nie? Że to jakoś zawsze gdzieś tam wypłynie.
Jakoś to będzie.
Jakoś to będzie, dokładnie.
Czyli tak, 15 minut i takie ćwiczenia moglibyśmy wykonywać w domu Nawet przed telewizorem. No bo ktoś powie, ojejku, to 15 minut, kiedy ja na to znajdę czas? Czyli jak mija 19 czy tam 19:15, zaczynają się wiadomości i wtedy można sobie tam spróbować jakieś drobne ćwiczenia robić.
Włączam sobie, tak, włączam, dokładnie, kładę się na ziemi, wykonuję proste ćwiczenia, 3-4 ćwiczenia, ale regularnie wykonywane, jakieś formy hip thrustów, może jakąś deskę bokiem,
Mhm. A co jest hip thrust? Co?
hip thrust, czyli taka pozycja leżenia na plecach, stopy oparte o podłoże i podnosimy pupę do góry.
Mhm. Mhm.
Oczywiście tam też trzeba wiedzieć troszkę, jak to zrobić, przetoczyć miednicę, zacisnąć pośladki, podnieść pupę do góry, tak żeby wzmocnić te mięśnie pośladkowe w optymalny sposób. I po takich tak naprawdę miesiącu czasu regularnie wykonywanych ćwiczeń, wydaje mi się, że większość osób już poczuje rezultaty tego.
Mhm. Basen?
Super. Basen.
Raz w tygodniu?
Dokładnie tak. Też tylko zawsze pamiętajmy, żeby pływać różnymi stylami. Trochę na plecach, trochę kraulem, trochę żabką, ale oczywiście, że tak. Basen też jest, wydaje mi się, fajnym startem dla każdego, bo daje odciążenie, a z jednej strony woda daje opór, więc ciało tutaj się fajnie, woda fajnie wpływa na ciało.
Przed wiosną, czyli gdzieś koło kwietnia, wpadnę jeszcze raz do ciebie i porozmawiamy, jak przygotować się do wiosny, bo to jest na pewno jakiś tam, zaczyna się robić ciepło, chcemy więcej spacerować, pojawi się rower, jak to zrobić i żeby dobrze wykorzystać te możliwości, które mamy w Dąbrowie Górniczej, tak? Bo mamy jeziora, mnóstwo ścieżek rowerowych, możemy dużo spacerować, trochę pojeździć na rowerze, gdzieś jest gdzie popływać, nawet w jeziorze, ale mamy teraz zimę.
Jest wiele miejsc, tak jest.
Jutro ma spaść śnieg. Czy trzeba jakoś specjalnie przygotować się do jazdy na nartach?
Tak.
Tak.
<laughs> Tak, to jest naprawdę, to jest akurat sporty zimowe, można gdzieś tam wrzucić do tych sportów ekstremalnych, tak?
Mhm.
Nie dość, że nawet jeśli siebie przygotujemy, to zawsze nie mamy stuprocentowej gwarancji, że ktoś się tam gdzieś z boku nie wbije w ciebie, nie?
Mhm. Mhm.
To jest takie dosyć popularne.
Tak. Tak, tak.
Ale też mamy dużo później problemów właśnie między innymi z kolanami, bo to jest taki, wydaje mi się, przede wszystkim kolana dostają po pupie, że tak powiem.
Mhm.
Więc warto tutaj wzmocnić znowu core, czyli to, co przed chwilą powiedzieliśmy, i dodatkowo na pewno przód uda, nie? To jest takie, gdzie to są te partie mięśniowe, które są najbardziej obciążane przy jeździe na nartach albo na desce.
Mhm. Okej, czyli gdzieś musimy się szykować, żeby nie doznać na pierwszym wyjeździe na narty kontuzji, warto tutaj popracować sobie.
Kontuzji, naciągnięć, albo nawet żeby wyeliminować zakwasy, nie? Że ktoś tam pojeździ 6 godzin na dzień dobry, a później się okazuje, że drugiego dnia nie jest w stanie, nie pojeździ, bo tak go bolą czwórki z przodu, czyli przód uda, że nie jest w stanie jakby cieszyć się tą jazdą, nie?
Już nie pojeździ, w ogóle nie jeździ. Mhm. Jasne.
Jesteśmy u Was w gabinecie. On, szanowni Państwo, jeżeli jest ultra nowoczesny, tutaj na przebitkach pewnie widzieliście te gabinety, które są. Macie taką mini salę gimnastyczną zrobioną właśnie, żeby nie tylko masaż, ale żeby również też można było poćwiczyć.
Dziękuję. Tak jest. Poćwiczyć.
Jak z terminami do Was? Bo nie ukrywam, że sam chciałem się do Was zapisać i to nie jest tak, że dzisiaj dzwonię, jutro przyjmujecie, bo tych pacjentów macie naprawdę sporo.
Pacjentów jest naprawdę sporo, jest coraz więcej, bardzo nas to cieszy. Cały czas rozwijam jakby bazę też, jeśli chodzi o moich kolegów z pracy, ale staram się ich dobierać w sposób też optymalny.
Mhm. Mhm.
Jeśli trzeba, to też mamy młodą kadrę, ale w większości przypadków już z dużym doświadczeniem.
Doświadczenie.
Zawsze wymagam i też troszeczkę tak, zanim ktoś tutaj kogoś, że tak powiem, przyjmę, to żeby na taki trochę staż do mnie przyjeżdżał, żebym sobie mógł taką osobę troszeczkę poduczyć.
Mhm. Mhm. Aha.
Więc jest nas coraz więcej, ale też nie jest to tak, że z dnia na dzień. Nie?
Mhm.
Tak zawsze te kilka dni trzeba będzie poczekać, zanim się ktoś do mnie dostanie. To jest tak średnio od 5 dni do kogoś się dostaniemy.
Mhm.
Jeśli są już indywidualne wymagania, ja chcę do tego fizjoterapeuty, no to niestety czasami jest to, trzeba poczekać tydzień, dwa, trzeba mieć to gdzieś w głowie.
Trzeba poczekać. Mhm.
Ale jeśli coś się dzieje, potrzebujemy szybkiej pomocy, zawsze staramy się tutaj sprostać i zawsze nawet jeśli ktoś do mnie bezpośrednio zadzwoni, to postaram się kogoś poprzenosić tak, żeby ta właśnie osoba się jak najszybciej dostała.
Mhm. Mhm. No tak, bo to jesteśmy w stanie sobie zaplanować, powiedzmy, jeżeli nas bolą plecy, to możemy podjąć jakąś dłuższą rekonwalescencję i tu jesteśmy w stanie się umówić co 2 tygodnie, natomiast jeżeli ktoś coś sobie zrobi, nie wiem, upadnie jutro, pośliźnie się albo nie daj Bóg na nartach, no to wtedy potrzebuje już i wtedy jest szansa, że gdzieś tam w trybie tak zwanym medycznym, proszę Państwa, CITO, jest szansa, że po prostu tutaj do Was przyjdzie, a macie super opinię i generalnie naprawdę tutaj.
Dokładnie. Szybko. Tak. Nie. Staramy się przynajmniej. Na CITO staramy się przynajmniej. A dziękujemy. Wszyscy się tutaj starają, każdy tak widzę, że jest każdy nowy fizjoterapeuta jest taki zżyty z tym miejscem, każdy się stara, każdy się szkoli, każdy się uczy, każdy doczytuje nowinki naukowe, więc jest to bardzo fajne, to mnie też bardzo cieszy.
Mhm. Mhm. Świetnie. Dobra, Dawidzie, nie będziemy przedłużać. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Na wiosnę, jeżeli pozwolisz, wpadnę do Ciebie jeszcze raz, to powiemy mieszkańcom Dąbrowy, jak przygotować się właśnie do wiosny, bo tutaj wiadomo, wszyscy po tym 4-5-miesięcznym siedzeniu w domu nagle będziemy chcieli wyjść na rower, na pływanie, coś pobiegać, to może jakieś ćwiczenia nawet byśmy pokazali.
Coś z chęcią, tak jest, coś z chęcią przygotujemy, jakieś takie wstępne ćwiczenia, coś pokażemy dokładnie tak, żeby każdy wiedział, od czego właśnie zacząć, o co chodzi z tym korem, o co chodzi z tymi pośladkami.
Mhm.
Nie każdy może wiedzieć, nie każdy musi wiedzieć, więc na pewno coś stworzymy specjalnie.
Świetnie. Bardzo Państwu dziękuję. Na kanale O Dąbrowie dzisiaj z bardzo sympatycznego i przepięknego miejsca Manufaktury Zdrowia u Dawida Koca.
Dziękuję. Zdrowia.
Dzięki, do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.